Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic. Moi drodzy, na dzisiejszy odcinek mam takie dwa, można powiedzieć, plany. Po pierwsze to rozpocząć sprzedaż cementu, a po drugie, żeby zacząć produkcję cegieł, które będą nam potrzebne przy budowie bloków, którą planuję już niebawem. Dobra, ale zanim to, no to mamy oczywiście problemy korkowe tym razem. Czy my nie moglibyśmy tych skrzyżowań jakoś połączyć? Raz, dwa, trzy... Aha, nie, bo to jest teraz niepołączone. Dobra, zróbmy to tak. I teraz, kto ma mieć ustąp? No wszyscy, co wyjeżdżają, czyli szóstka, czwórka ma mieć ustąp, jedynka i ósemka. A reszta ma mieć chyba po prostu pierwszeństwo i tyle. No tak, bo tak to ma działać. Czyli ty masz mieć w ogóle... Co ty jesteś? Ty w ogóle nie jesteś potrzebny. A może światła? Nie no, światła będą bez sensu. Lepiej to chyba. Tylko że czwórka też powinna być wtedy ustąp. Piątka, dobra, piątka nieważna jest. Piątka też niech ma ustąp. Albo piątka co może mieć? Aha. To niech piątka ma lepiej tak. Aha, a ty też musisz mieć ustąp. Aha, dwóch dróg z pierwszeństwem. No dobra, trójeczka na pewno może mieć pierwszeństwo. Tak, tak, bo trójeczka wyjeżdża. No ale przy tym rondzie to wszystko, nie? Bo reszta to są wjazdy. Jedynie co to trójka tutaj ma, jest wyjątkiem, bo ona jest no inną drogą, tak? A, bo to też nie było chyba połączone, czy było? Nie było. To wtedy trójka też musi mieć, tu musisz mieć ustąp wtedy. Aha, jakieś drogi z pierwszeństwem. Dobra, niech te drogi z pierwszeństwem wtedy będą tutaj trójka. A czwórka? Co to jest? To jest jakiś wyjazd. A jakbyśmy to przerobili na asfalt, chwilę, jakbyśmy to przerobili na asfalt. Wybuduj się, dobra. I teraz tutaj byśmy mieli jednokierunkowy fragment tylko, wystarczy. Czy teraz jakbyśmy tu dali pierwszeństwo i w czwórce dali pierwszeństwo, a wreszcie ustąp, dobra, zadziała to. Tutaj też ma być jednokierunkowa. Proszę bardzo. Bez kombinacji powinniście zacząć w końcu działać. Miejmy taką nadzieję. Bo rzeczywiście są tutaj spore korki, a no dużo was na pewno będzie z tego korzystać, bo no budowa, że tak powiem, tego odcinka już się zakończyła, więc my tu mamy sporo teraz już fragmentów dróg, które są otwarte. No więc coraz więcej, że tak powiem, tutaj już ludzi z tego korzysta z chęcią. Bo ten wyjazd też już jest otwarty, więc tak naprawdę no coraz lepiej jest. I ogólnie sytuacja w Republice się trochę polepszyła. Mamy 64%. Mam nadzieję też, że jak wiecie, ten przystanek zacznie już funkcjonować na stałe, a wy tu nie będziecie oczywiście z niego korzystać w ten sposób. Ani myślę, żebyście tak korzystali z niego. No to myślę, że to też będzie działało troszkę lepiej. Niepotrzebnych nam jest tutaj tyle pracowników. Dajmy 40, a nie wiadomo ile.
Oj, strasznie to powoli widzę idzie, ten wyjazd stąd, no ale to już trudno. Tak to niestety jest, że wyjazdy idą dosyć powoli, a tu też halo, powinny być znaki, no co to jest? Tu ma być pierwszeństwo, tu ma być pierwszeństwo, tu ma być ustąp. Bez kombinacji, bo już za dużo widzę wymyślają. Tak samo tu. Pierwszeństwo, pierwszeństwo, pierwszeństwo. Tu też będzie docelowo pierwszeństwo. Aha, te zakłady nie mają połączenia, ale one chyba się nie połączą. Chociaż ty połączą się, dobra. Genialnie. Mamy połączenie, czyli teraz robotnicy żywność mogą tym już zacząć kursować. Na razie tymczasowo do tych zakładów spożywczych, a później będziemy myśleć nad tym, jak was dalej przekierować, żebyście jeździli gdziekolwiek dalej. Na razie jeździć tutaj. Wy dacie radę w ogóle to jakoś przejechać? Dacie chyba, co? Ewentualnie tą trójkę na razie usunę, o. I ewentualnie wam wybuduję jeszcze ten jakiś przejazd tutaj, który już nawet może być za ruble wybudowany, już bez przesady. Nie musi być wszystko tak, wiecie, idealnie, okej. Tylko dla mnie liczy się to, żebyście już zaczęli jeździć. O, proszę bardzo, tu coś jedzie. Aha, tylko że to jest akurat nie to, co ja chciałem, to jest ubrania. To jest już żywność. Halo, ty jesteś żywność? Nie, ty jesteś ubrania. Gdzie jest żywność? To jest jakaś żywność? Stolica, linia miejska. Kto jest żywność? O, ty jesteś żywność. No i dobrze. Więc produkujcie tą żywność, bo to też jest ważne. Tutaj widzę, że też już można by dać drogę jednokierunkową, więc niech już działa. Wy zaraz będziecie działali. Ten przystanek już działa, ok. Więc teraz ścieżki. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, niech to tak działa. Teraz weźmy je sobie za ruble, wybudujmy. Tylko ścieżki oczywiście. No ale jeszcze i tak to nie będzie tu funkcjonowało, ponieważ jeszcze nie wszystko jest gotowe. Ten <clears throat> przystanek końcowy trzeba jeszcze będzie przesunąć. Bo on będzie stał teraz bardziej tak i od tej strony będzie wjazd, żeby już nie blokować tego. Bo tam dalej poszerzać tą drogę będzie bez sensu, więc poszerzać będziemy ją tylko dotąd. Tu rozumiem, z tego pola będzie wyjazd, będzie, okej. No świetnie. Tu już też mamy, widzę, przejazd, on będzie co prawda jednokierunkowy, za to tu będzie wtedy w tę stronę przejazd, czyli taka kombinacja trochę. Robotnicy są no świetnie, czyli po prostu zaczęło to teraz intensywnie już produkować tą żywność, no i tak właśnie to powinno do końca działać. O to mi właśnie chodzi. Pięknie. Czy ty jesteś nieprzypisany? Nie, ty po prostu czekasz na lepsze jutro. No i świetnie. Dobra, idziemy teraz sobie tutaj, ponieważ tutaj też musimy w końcu zacząć sprzedawać ten cement, ale zanim, no właśnie. No to ja zapomniałem o tym, że ja tutaj mam taki pociąg, który wypadałoby zedytować, bo o to mi chodziło, po to go tutaj braliśmy, więc bierzemy od razu takie węglarki.
Dobra, niech będą takie węglarki, trochę więcej. I teraz ja go dopiero sobie uruchomię i on już będzie przewoził mi trochę tego więcej, nie? No i dzięki temu będziesz szybciej, miejmy nadzieję, działał. Ty gdzieś sobie tam pojedziesz, a w ogóle jaką trasą będziesz jeździł? Aha, ja w jedną stronę tędy, w drugą tędy. Mi to w sumie nie robi, jak ty będziesz jeździł, bo masz dwie trasy do wyboru i możesz i z jednej, i z drugiej skorzystać. Okej, tu też będzie jednokierunkowe wtedy, czyli z tego możemy zrezygnować tak naprawdę wyjazdu, więc już trochę się nam tu oczyści. Wtedy z tej ścieżki też możemy zrezygnować w ten sposób, a możemy ją poprowadzić jakoś bardziej tutaj i potem na przykład bardziej coś tutaj, o. Więc świetnie, coraz lepiej zaczyna nam to działać. Oczywiście tu by trzeba było jeszcze znaki ustawić, czyli jednak o. No, szkoda, żeby tu było. A gdzie te pracownicy żelazostali jadą? Aha, oni teraz gdzieś tu wjeżdżają. No nie, no tu nie będziecie wjeżdżać, oczywiście, że nie. Ten wyjazd będzie miał zakaz ruchu autobusów. A nie wstawię. Ale ja nie muszę tego wstawiać. Mogę wstawić punkt trasy, przez który będziecie mogli obowiązkowo przejechać i tyle. Więc może tu wstawię taki punkt. I po tej molcy, bo to chyba tam jest, będzie taki punkt. Proszę bardzo. Może bez dwa razy, bo jeszcze się coś zepsuje, więc ja tu raz usunę. O! Coś takiego i wtedy możecie sobie dopiero dalej jechać. Mam nadzieję, że i tak docelowo będziecie korzystać z odpowiedniego wjazdu. Tak, zaakceptuj te zmiany. Dobra, wywalamy teraz ten przystanek końcowy. O, gdzie pożar był ugaszony? Pokażcie mi to. O, no i świetnie, i właśnie o to chodzi, macie gasić pożar. Dobra, więc to sobie teraz wyburzmy. No i wykorzystamy to, że mamy troszkę więcej miejsca się zrobiło i możemy może postawić taki największy. Aj, będzie chyba trochę ciasnawo jednak, gdybyśmy to delikatnie przesunęli. O, coś takiego, bardzo mocno będzie to musiało być tutaj przyklejone. I nie wiem, czy trochę źle tego nie ustawiłem dalej, czyli znowu to musimy tutaj przestawić niestety. Ajajaj, ale to jest wkurzające, naprawdę. No ale dobra, no taka jest ta gra. Tutaj jakoś się ustawimy? Nie, nawet chyba nie. Dobra, może tak się uda i teraz co? Tutaj się uda wtedy przejechać? Uda się, okej. Czyli to sobie wszystko podpinamy, wtedy ciebie mogę też wybudować. No i tu będzie porządny przystanek końcowy. No i teraz, pracownicy do strefy leśnej. Gdzie wy jesteście? Wy sobie gdzieś tam jedziecie. Ja proponuję, żebyście też na ten przystanek końcowy zajeżdżali. To nie będzie długo trwało, bo wystarczy, że sobie tu podjedziecie na chwilę, ale jednak będziecie mieli jakąś regulację odjazdów. Pracownicy ubrania 2. Co to jest za linia? Ty jedziesz gdzieś tam, więc po... Aha, ty masz tam, no to możesz tam stać wtedy, już nie będzie problemu wtedy. Więzienie i mięso. To jest tutaj? Jak najbardziej, możesz sobie tu podjechać. Nie będzie problemu.
Żeby sobie z tego zacząć korzystać. Tak samo linia miejska, no skoro chcą korzystać z tego przystanku jako przystanku do wsiadania, mogą. Ja nie widzę problemu, tylko po którym, tak trochę lipnie. Po tym na przykład, bardzo dobry pomysł to jest, żeby po tym przystanku, po tym ósmym, autobus pojechał jeszcze raz tutaj i dopiero potem wrócił tutaj, o. Czyli coś takiego. To też będzie jak najbardziej pomoc. Bez robotników. Linia do żywności, to będzie robotnicy żywność i alkohol tu dopiszę. Ojej. Momencik, przepraszam. Robotnicy, robotnicy, żywność i alkohol. Proszę bardzo, to ma tak działać. I teraz my tutaj chcemy, żebyście wy nie korzystali już z tego przystanku, tylko żebyście korzystali z tego i potem jeszcze z tego. O to nam właśnie chodzi. Proszę bardzo. No i świetnie, i coraz lepiej to działa. No ci, co tu potrzebują skręcić w lewo, no może muszą trochę pokombinować, żeby tu skręcić w lewo, no ale już bez przesady. I tak jest na pewno lepiej niż było, a tych ciężarówek wcale nie jeździ mniej, tylko nawet więcej bym powiedział. W ogóle jak jest tutaj z tym mięsem, no jest świetnie po prostu. Tylko trochę brakuje jeszcze tych płodów. No ale to może być chwilowy problem. W ogóle czemu wy tu jeszcze nie podjeżdżacie na ten przystanek? Nie, tu już widzę, że coś stoi. Okej. No wiecie, to jeszcze chwilę potrwa, zanim oni nauczą się w ogóle z tego korzystać tak normalnie. I oni też w ogóle powinni móc tutaj dojść jakoś do tego budyneczku, nie? Tylko to będzie problematyczne chyba. A nie, oni tu podejdą naokoło, ale podejdą chyba, co? No jasne, 327 metrów, ale podejdą. Nie będzie problemu, a jeszcze po wybudowaniu tej ścieżki będzie jeszcze bliżej. 14 mamy tu, 11 mamy tu, żywności też jest dużo, więc naprawdę to no działa. Po prostu działa. Tutaj ten przejazd też ma być jednokierunkowy. Tutaj jak najbardziej droga jednokierunkowa ma być. To zaraz wybudujecie. Tutaj też jednokierunkowy, jednokierunkowy. I wszystko pięknie działa tak naprawdę, o. Ten nawet nie wiem, gdzie on czeka. Co tutaj jest problem z wyjazdem, a co? No jasne, bo wy stąd nawet nie wyjedziecie zbytnio teraz, więc ja jeszcze wam tu taki tymczasowy przejazd muszę ustawić. No dosłownie tymczasowy, bo to zaraz się unormuje i będzie można normalnie przejechać. Ale póki nie można, no to wy musicie sobie tak przejechać i tyle. Niestety. Coś za coś, no ale czasami... Ale czasami trzeba. Czyli tą żywność mamy, świetnie. No dobra, to ja bym może postarał się przejść do tematu odcinka, bo tutaj widzę, że też ostatni kawałek tej drogi się już wybudował, czyli możemy to też sobie zaznaczyć już. Dobra, tą drogę bym zostawił, aczkolwiek bym ją ustawił w jakąś inną stronę może. Dobra, wiecie co, może ja to zrobię tak.
Tej drogi się chyba niestety nie pozbędziemy tak prosto. Więc ja ją zostawię, ale niech ona będzie w budowie i niech, o, ta budowa będzie wstrzymana. I tyle. Chociaż nie, to mnie będzie wkurzało, jak tak będzie. Dobra, to ja ją wybuduję może. Ale niech ona będzie... W sumie niech ona sobie funkcjonuje, co to jest za problem. Tylko może niech ona będzie, o, w tę stronę, żeby na przykład nie było jakichś zbędnych kombinacji. Ty co, nie możesz wyruszyć? Aha, możesz, tylko po prostu, nie wiem, nie chce ci się chyba. No ale okej, całkiem fajnie to nawet działa, więc mi się to osobiście podoba. Na razie to tak może działać. Brak możliwości picia alkoholu. Będzie możliwość picia alkoholu, bo już powoli wracamy do normalności, czyli będzie alkohol wszędzie. Dobra. A my teraz pójdźmy sobie z tym cementem, ponieważ no to też jest bardzo ważna rzecz, żeby ten cement można było ładować, a w ogóle to oni tu widzę stoją w korku, no ale trudno, niech oni sobie stoją. A ten już jedzie, przepraszam, ten pociąg. Ten, co miał zawieźć ten żwir. Tak, on teraz rusza, ale rusza ze żwirem czy bez żwiru, bo nie wiem. Nie, no ze żwirem on jedzie, okej, no to wspaniale, niech jedzie jak najszybciej. No, co prawda tu będzie problem, bo ten tu nie wjedzie, no ale już trudno. W związku z tym, że z tym są takie problemy, to może nie jeździmy tutaj, tylko jedźmy wyładowywać to na granicę. O, proszę bardzo, nie będzie wtedy żadnego problemu. Ty se tam gdzieś pojedziesz, dasz radę, gdzie ty chcesz jechać. Dobra, to nie chcesz jechać tam, to weź jedź na duży skład celny, czy też nie pojedziesz. Ty nie pojedziesz, bo stoisz tutaj, to żeś się tak trochę skisił, to dobra. To tak, zrobimy tobie taki myk. Nie wiem, czy ty gdzieś pojedziesz? Chyba pojedziesz, co? Albo może nie pojedziesz. Dobra, żebyś nie blokował. Dobra, on gdzieś tam niby pojedzie, więc niech na razie jedzie tam, gdzie miał jechać. Może się odkorkuje tak, żeby też nam tu nie przeszkadzał. Ten już ze żwirem jest tutaj. To bardzo szybko mu to idzie, bo ja myślałem, że to dopiero za chwilę będzie. No ale dobra. My się mamy zająć teraz tutaj załadunkiem tych materiałów suchych. I co to będzie? To będzie takie coś, taka stacja przeładunkowa i co, na przykład jakoś tutaj, tylko bardziej by to trzeba było zrobić tak. O, mogłoby być w sumie tak. I teraz jakbyśmy tutaj wyszli z takimi torami, co? Takie po prostu coś. No może w sumie może iść, no czemu by niby nie. Tu jeszcze jakieś przejazdy zrobimy tak naprawdę, o. No i teoretycznie może to działać, bo to nie jest jakiś wielki problem, więc może to zróbmy od razu, żeby działało. Czyli wybudujmy to po prostu w ten sposób, razem z tą stacją. Halo, razem z tą stacją, razem z tym taśmociągiem poproszę. Jakieś semafory? No tak, ale to będą pojedyncze semafory. Tutaj zamieniamy tego na chaina. Tego zamienimy na chaina wtedy. No w sumie tak, tak naprawdę tak to musi działać. Tu będzie chainik i tu będzie jeszcze o. Taki semafor. Później tu zrobimy dwa miksty, ustawimy.
I tu będzie jeden czajnik i tu będzie takie coś. Proszę bardzo. Tak to powinno działać. Teraz my tu musimy jeszcze skompletować jakiś pojazd. Czyli co? Po prędkości bym chciał sortować. No i coś pierwszego, co będzie spalinowe, ale nie pasażerowie akurat. To będzie to. No i wagon towarowy, czyli to będzie taki na cement. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekajcie, 6, 7 niech będzie, dobra. I ustawimy sobie nową trasę. I to będzie z stąd. Chwileczkę, bo coś widzę się nie klikło. Stąd. Aha, dobra, się klikło, tylko że ja mam to jakoś tak dziwnie otwarte. Dotąd. Weź mi to. O, jest normalnie, okej. Tu będzie cement, tu też będzie cement. Uruchamiamy i możesz jeździć. Proszę bardzo. Tutaj mam nadzieję, że tego trochę żwiru jest. Pewnie jest. No jasne, że go tu jest tyle, że po prostu wiecie, nie są w stanie w ogóle funkcjonować, więc no powinno to pięknie działać. Powinniśmy też troszkę, mam nadzieję, zarobić na tym węglu. No delikatnie, delikatnie, no ale zawsze coś, nie? Zawsze coś, zawsze coś można zarobić i zawsze coś tutaj nas już wspomoże finansowo. Ten alkohol już jest. Dalej jeszcze go chyba wszędzie nie ma, no ale być może to wiecie, no trochę musi to podziałać pewnie, żeby ten alkohol tu był tak w 100%. Wiadomo, że to od razu nie zadziała nam pięknie, no ale najważniejsze jest to, że to jakkolwiek działa. Tu jeszcze oczywiście można wam by te ścieżki wszystkie pobudować, które chcecie i radźcie sobie jakoś już z nimi. No i pięknie, to tak naprawdę wszystko nam tutaj działa. Bardzo dobrze, tu jeszcze widzę jest problem. Dobra, weźmy to. Tu im jakąś dodatkową drogę może wyprowadzę i może jakoś oni, nie wiem, się ogarną. Albo wam to zaasfaltuję i zrobię wam tutaj porządne wyjazdy, bo widzę, że się nie dogadamy tak chyba. Więc macie porządne wyjazdy, zaraz wam tutaj zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery. I będzie to tak działało. Tak, tak, tak.
Dobra, słuchajcie. Więc teraz tak, to mamy. I już od razu się usprawniło, jak widzicie, więc takie czasami ronda pomagają. Co my tutaj jeszcze możemy zrobić? Z tym cementem już zacząłeś go wywozić. Matko, on już wywiózł pierwszy raz go? Moment, moment, bo za szybko to robisz. 19 tysięcy na nim zarobiliśmy, no świetnie. Ta produkcja cementu dzięki temu też powinna troszkę skoczyć, miejmy taką nadzieję. No i miejmy nadzieję, że też trochę ilość ludzi tu wzrośnie, bo na razie to ja tego nie widzę, że tak powiem. Czarno to widzę. No ale okej, no ile taki jeden cement kosztuje? No 19 tysięcy to jest zawsze coś, słuchajcie, no co mieć, a nie mieć tyle, no to jest naprawdę dużo. Zwłaszcza, że solidnie ostatnio wydawaliśmy te pieniądze. No i teraz trzeba trochę przystopować, nie? Żeby trochę to lepiej jednak mogło działać. I miejmy nadzieję, że to pomoże jakoś naszej republice. O, gdzie ogień zniszczył budynek? Podstacja elektryczna. O, to jest ważne chyba. No, jasne, że to jest ważne, bo zaraz stracimy tę ropę. I nie będziemy jej płynnie sprzedawać. Jak tutaj sytuacja? To jest genialnie po prostu. Tu już nie ma żadnych problemów. Tu też jest dobrze, więc tu nie ma właściwie do czego się doczepić. A w Węgielowie jeszcze proszę mi pokazać, jak sytuacja wygląda. Jest dobrze, ale nie do końca dobrze. Nie podobasz mi się ty chociażby. A czemu ty nie masz zadowolenia? Bo co, nie możesz gdzieś podejść, czy co? Wszędzie podejdziesz tak naprawdę, gdzie tylko chcesz, a tutaj co było? Pompa ściekowa. Chcesz do pompy ściekowej, możesz iść. Mi to nie robi, naprawdę. Poza przestępczością, która jest nie wiadomo na jak wysokim poziomie w tym mieście. I nie jest to sytuacja kolorowa. No nie wiem, co ja mam zrobić z wami. Mam was, nie wiem... No, co ja mam z wami zrobić, żebyście zaczęli działać? Co z tego, że wy macie wyższe wykształcenie, jak mi to wcale nie pomaga. A wręcz przeszkadza, bo tu wszystko jest. No jest żywność, są ubrania, jest mięso, mięso zresztą jest tutaj do pełna aż. No ale wy jesteście, nie wiem, takimi przestępcami, że to jest masakra po prostu. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Więc pokasujmy może to troszkę, no chociaż trochę, nie wiem, no. Tak dotąd, dalej jeszcze, no dobra, pokasujmy może te wszystkie sprawy, bo to i tak nic nam nie da, jak będziemy tak. Weźmy to tak, zróbmy. Ten z czym? Z węglem jedzie. O, 16 tysięcy znowu zrobimy, no super, o to chodzi. Coś jeszcze, jakaś jedna rzecz była mi potrzebna, gdzieś coś chciałem zobaczyć. Aha, tutaj jak wygląda sytuacja. Ci się wszyscy wyprowadzili, a to czemu? Nie wiadomo. Zaprośmy tu kogoś jednak, może będzie lepiej. Tu jest 71%, tutaj 69%, więc jest lepiej tak naprawdę. Jest lepiej, oni po prostu muszą, nie wiem, trochę pożyć może. Jak tutaj jest? 52, 58, 58, co tu jeszcze dalej będzie? 53, no nie jest tutaj najlepiej akurat w tym miejscu, nie do końca.
57, 58 i 55. No dobra, niby jakoś jest. Może ja bym to na dzisiaj tak zostawił. Może taki trochę krótszy odcinek będzie, aczkolwiek myślę, że takie właśnie podsumowanie ostatnich kilku rzeczy. Z cegłami będziemy walczyć w kolejnym odcinku, myślę, bo to już, no, dzisiaj to by było, wiecie, dosyć dużo zachodu, bo trzeba tą cegielnię wybudować, jakieś tory poprowadzić, a tutaj, wiecie, też chodzi o to, żeby te tory sensownie prowadzić, bo mamy już masę tych zjazdów, więc żeby nie było tak, że nam będzie po prostu ich tych zjazdów za dużo. W ogóle jak tam ta huta stali? Nie no, huta stali pracuje. Tak naprawdę mi się wydaje, że Republika wraca na dobre tory, moi drodzy. Że to wiecie, był chwilowy problem, a teraz wracamy na dobre tory. I myślę, że to będzie dobre motto na kolejne odcinki. A zatem wam bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych. Zostawcie łapeczkę w górę. Cześć i pa pa!